Cieszę się, że włączyłeś tę medytację. To znak, że chcesz rozpocząć swój dzień świadomie, w spokoju i w kontakcie ze sobą. Każdy poranek to nowy początek. Każdy oddech to szansa, aby otworzyć się na świeżą energię, jasność i radość. Nie musisz zabierać ze sobą ciężaru wczorajszego dnia. Możesz teraz wejść w przestrzeń lekkości i wdzięczności. Ten poranek należy do Ciebie. Znajdź wygodną pozycję. Możesz usiąść na krześle z prostym kręgosłupem. Możesz usiąść na poduszce, a możesz zostać w łóżku, jeśli tego potrzebujesz. Najważniejsze, żeby Twoje ciało mogło czuć się swobodnie i bezpiecznie. Zamknij oczy, weź głęboki wdech przez nos. Zatrzymaj go na krótką chwilę i powoli wypuść ustami. Jeszcze jeden świadomy wdech i długi, miękki wydech. Z każdym oddechem czujesz, jak Twoje ciało zaczyna się budzić, a umysł staje się spokojniejszy i jaśniejszy. Przejdziemy teraz przez Twoje ciało. Poczuj swoje stopy, dotyk podłoża, ich ciężar i ciepło. Wyobraź sobie, że z Twoich stóp wyrastają korzenie, które łączą Cię z ziemią. Dają Ci stabilność, siłę i bezpieczeństwo. Przenieś uwagę na łydki. Zauważ, czy są tam jakieś napięcia. Z każdym wydechem pozwól im się rozpuścić. Poczuj, jak nogi stają się lekkie i spokojne. Teraz Twoje kolana miękkie, wolne od napięcia. Uda ciężkie, oparte, gotowe, by nieść Cię przez ten dzień. Biodra rozluźniają się. Pozwól im opaść, poczuć podparcie. Twój brzuch porusza się swobodnie w rytmie oddechu. Nie musisz go kontrolować, on sam wie, jak oddychać. Skieruj uwagę na klatkę piersiową. Poczuj jej ruch przy każdym wdechu i wydechu. W środku bije Twoje serce, spokojne, rytmiczne, niezawodne. Twoje serce daje Ci życie. Ramiona puszczają napięcie, opadają swobodnie w dół. Dłonie są miękkie, palce rozluźnione. Twoja szyja jest swobodna, szczęka rozluźniona, policzki miękkie, czoło gładkie, oczy odpoczywają. Całe ciało jest rozluźnione, a jednocześnie gotowe na nowy dzień. Skup się teraz na oddechu.
Poczuj, jak świeże powietrze wypełnia Twoje płuca przy wdechu. Poczuj, jak wydech zabiera to, co ciężkie, niepotrzebne, zaległe. Wdech, świeżość, nowa energia. Wydech, ulga i oczyszczenie. Wdech, otwarcie się na dzień. Wydech, pożegnanie z tym, co już minęło. Oddychaj w swoim rytmie. Każdy oddech jest początkiem. Wyobraź sobie, że stoisz na wzgórzu. Przed tobą rozciąga się horyzont. Niebo powoli rozświetla się pierwszymi promieniami wschodzącego słońca. Światło jest delikatne, złote i ciepłe. Dotyka twojej twarzy, ramion, całego ciała. Z każdym wdechem wciągasz w siebie jasność i świeżość. Z każdym wydechem rozpraszasz mgłę wątpliwości i ciężar nocy. Słońce wschodzi nie tylko na niebie, ale i w twoim wnętrzu. Promienie budzą twoje serce, twój umysł i twoją energię. Całe twoje ciało świeci światłem nowego dnia. Powtarzaj w myślach: witam nowy dzień z otwartym sercem. Moje życie rozpoczyna się na nowo. Jestem gotów przyjąć dzisiejszy dzień. Wyobraź sobie teraz, że przechodzisz przez kolejne godziny swojego dnia. Zaczynasz od poranka, spokojnego, lekkiego, bez pośpiechu. Widzisz siebie podczas codziennych czynności. Myjesz się, jesz śniadanie, wychodzisz z domu. Każdy gest jest świadomy, spokojny, napełniony intencją. Potem widzisz siebie w pracy, w domu, w relacjach z innymi. Widzisz, jak twoje słowa płyną z jasności i spokoju. Twoje działania są pewne i pełne sensu. Widzisz, że potrafisz radzić sobie z wyzwaniami, krok po kroku, w harmonii z sobą. Wieczorem wracasz do domu z poczuciem, że ten dzień był twój. Był spójny, dobry, przeżyty świadomie. Powiedz w myślach: każdy moment dzisiejszego dnia jest moim wyborem. Mogę przeżyć go w spokoju i jasności. Dziś tworzę swój dzień świadomie. Weź głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Teraz wybierz swoją intencję na dziś. Może to być spokój, może wdzięczność, może odwaga, może radość albo lekkość. Posłuchaj, co podpowiada twoje serce. Nie musisz wybierać rozumem. Niech intencja sama się pojawi.
Kiedy ją poczujesz, nazwij ją w myślach. Powtarzaj ją jak mantrę. Poczuj, jak staje się kompasem, który prowadzi cię przez cały dzień. Powiedz w myślach: moja intencja prowadzi mnie dziś. Każdy krok napełniony jest świadomością. Mój dzień jest dziełem mojego serca. Zatrzymaj się jeszcze na chwilę w wdzięczności. Pomyśl o jednej rzeczy, za którą już teraz możesz być wdzięczny. Może to ciepło porannego słońca, może oddech, który czujesz, może bliska osoba, może po prostu to, że masz przed sobą kolejny dzień. Wdzięczność zmienia sposób, w jaki przeżywamy dzień. Otwiera drzwi do obfitości i radości. Powiedz w myślach: dziękuję za ten dzień. Dziękuję za życie, które mam. Dziękuję za wszystko, co przede mną. Weź głęboki wdech i długi wydech. Jeszcze jeden wdech i miękki wydech. Powoli porusz palcami dłoni i stóp. Poczuj swoje ciało, poczuj energię gotowości. Weź ostatni, spokojny oddech i kiedy poczujesz, że jesteś gotów, otwórz oczy. Twój dzień właśnie się zaczyna. Masz w sobie jasność, spokój i intencję. Możesz go przeżyć tak, jak wybierzesz. Niech będzie pełen światła, uważności i radości.